Moi kochani, usiądźcie wygodnie. Idziemy w nasze rozważania. Tu się, moi drodzy, nic nie zmienia w tej naszej, moi drodzy, bitwie. Przez cały październik, jak mówiłem Państwu, głoszę kazania o Chrystusie Królu, o Jego panowaniu, o Jego przywilejach, o Jego obietnicach, przestrogach. Jesteśmy przy orędziu z 23 lipca 2011 roku. Pan Bóg tego dnia skierował do mnie aż 4 orędzia, bo to było parę dni po uścisku miłości księdza kardynała Dziwisza. Tak mu kazano, tak wykonał. Zapomniał o jednym, że jakim mieczem wojuje, od takiego miecza się ginie. O nim też nakręcono 2 filmy. Don Stanislao też szuka adwokatów na obronę. Też spotyka się z dziennikarzami, go bronili. Ma naciski ze strony episkopatu. Nie broń się, przyjmij to, co ci mówią. Dzieci, to takie newsy wam będę podawał wraz z upływem dzieci. To się, dzieci, nic nie zmienia. Jakim mieczem wojujesz, od takiego miecza giniesz i on cię też złapie i też cię dosięgnie. Wtedy to Pan Jezus powiedział o was. Kocham te dzieci ubrane w czerwone płaszcze. My z nich nigdy nie zrezygnujemy, żebyście wiedzieli. Kiedy będziemy świętowali uroczystości Chrystusa Króla po intronizacji, zawsze te uroczystości będą w kolorze czerwonym. Tak jak antyintronizacjonem, tak samo postintronizacjonem będzie tylko, moi drodzy, kolor czerwony. Kocham was. Jesteście moją radością, jesteście męczennikami za wiarę. Tyle lat, moi drodzy, gonieni, prześladowani, nadmieniłem wam o legitymacji kombatanta. Mam już cały projekt w umyśle, by dowartościować wszystkich, tych najgorliwszych i tych, którzy wskoczyli, moi drodzy, w ostatni pociąg roku 2023. Ale na legitymacji nie będzie miał takiego samego znaku. Bo to byłoby niesprawiedliwe, jakby wszyscy, panie Zygmuncie, otrzymali legitymację kombatant. Kombatant roku 2010, a 2023 to całkowicie inna firma, kapujecie?
Nie są głupi te dzieci ubrane w czerwone płaszcze. Nie są śmieszni, są odważni. Nie są głupi, są wierni, nie ranią mojego Kościoła, ale go uświęcają. Dlatego teraz, kiedy przychodzi ta reforma, bo to cały projekt reformy przedstawił mi Pan Bóg, kapujecie, więc ja to... Bóg daje takie łaski. Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego. Goniłem szefostwa grupy, tu jest za dwóch czy trzech szefów grupy, pamiętacie? Mówię, musimy zrobić projekt kultyczny, my go nie skończyli. Co kiedy klękać, my to opisali, mówię, brakło nam czasu. I więc ja zażądam od pana Pawełka, żeby mi przysłał czym prędzej protokół, bo ja na podstawie tego będę prowadził w tej chwili obrady synodalne, kapujecie? Bo dziś mamy już dwie uchwały synodalne. Pierwsza, że tu nie wchodzicie w butach. Chodzimy w kanał. Druga uchwała synodalna, że na Salve Regina bijemy się dwa razy w piersi, trzy razy w piersi, rozumiecie? Jest to uchwała synodalna. Jak się mamy zająć rozkrzewianiem kultu, to musimy to opracować dzieci perfekcyjnie. Myśmy już taki zbiór praw utworzyli z szefostwem grup. Bo to było dziesiątki, ale to, wiecie, jak jest 50 ludzi, to tysiące pytań, rosną pomysły, które mnie by samemu nie wpadły do głowy. No to wszystko to spisz. Więc my jesteśmy na jakimś etapie tworzenia i okazuje się, że myśmy mieli już przedsynodalne spotkania, kapujecie? Przedstawiciele waszych dywizji przedstawiali swoje uwagi, rozumiecie? My to spisali i to, co odczytam wam od pana Pawełka, no to będzie dokument przedsynodalny. A teraz to uściślamy i wprowadzamy życie. Nie są głupi, są wierni, nie ranią mojego Kościoła, ale go uświęcają. Oto nadchodzi 2 lata wielkiej batalii, modlitwy i świadectwa, abyście uświęcili Kościół. Aby Chrystus Król, Jego kult był powszechny w Kościele katolickim w Polsce. Rozumiecie? Ja wam zdradzam strategię. Bóg wam rozkazuje, że musimy zastosować metodę przymusu. Ja was będę ćwiczył w tej metodzie. Podstępu i przymusu. Przyjrzyjcie się, bo przyjdzie wam zapłacić za prześladowanie tych najmniejszych. Biskupi płacą straszną karę, bo tragicznie lądują w wieku emerytalnym na swoich diecezjach. Wyrzucani z zakazami rzymskimi, posądzani o dziesiątki nieprawości. Kapłani po śmierci wszyscy lecą do Grzechyni.
I się uspokajają, jak mają gwarancję, że przekazałam to księdzu Piotrowi, żeś umarł. Ja wam czytam ich nazwiska, lecą wszyscy po kolei do Grzechyni. No bo w godzinie swojego sądu poznali swój dramat, za który teraz muszą zapłacić. A znacie moją optykę góralską. Kolejne wagony mazutu nie zaszkodzą im. Zwiększona temperatura i ogień nic im nie zaszkodzi. Przejrzyjcie, bo przyjdzie wam zapłacić za prześladowanie tych najmniejszych. Patrzcie lepiej w te serca i zobaczcie, jaką miłością mnie chronią. Ja tę miłość przyjmuję i milsze mi są ich ofiary niż ofiary rządzących moim słowem. Milsze są mi ich ofiary niż rządzących moim słowem, czyli biskupów i moi drodzy kapłanów. Kto z was ma 70 lat i więcej? Ręka do góry. Podnieście. Jest ktoś taki, pani Ania? To ja też jestem młodzieńcy jesteście, dzieci. Pan Jezus, ja wam to przekażę w nadchodzących komunikatach. Tak dziękuję wszystkim starszym za post. Był on Bogu najmilszy, bo wedle nauczenia tego Kościoła po 65 roku już nie powinniście pościć, czy nawet po 60, muszę to sprawdzić. Chyba po 60. Po 60. To sprawdzę, kto jest powyżej 60, ręka do góry. No już lepiej. Już nas jest ze 6, to 10 nas jest dzieci. Czyli post nas, dziadków, Bogu był najmilszy. Był bardzo skuteczny w tych miesiącach. Patrzcie lepiej w te serca i zobaczcie, jaką miłością mnie chronią. Bóg nazwie to, coście zrobili w ostatnich miesiącach, nazwał to zachłanną miłością, że zmuszacie mnie do działania. Zachłanna miłość. Jak wam dziękuję za tę zachłanną miłość.
Oni przyjęli mnie ubogiego i małego, zakochanego w człowieku, przyjęli mnie z miłości, a nie ze strachu. Przyjęli mnie, zanim objawiłem moją potęgę, przyjęli mnie jako żebraka, aby uczynić mnie królem. Więc i ja, który jestem królem, nie pozostawię ich żebrakami. Ufajcie mi na przekór złym językom. Pozostańcie wierni łasce, jaką wam dałem, i trwajcie mocni w wierze przy swoim pasterzu. Dziękuję wam za wykonanie tej misji i za wypełnienie tej woli Bożej. Amen.